No a jak jest ktoś w Polsce, kto nie ma ani jednej płyty Złotej Kolekcji, a jest słuchaczem polskiej muzyki, to też niech da znać, bo jakiś prezent na pewno znajdziemy. Ja w to nie wierzę, jeszcze nie spotkałem przez dwadzieścia sześć lat, żeby ktoś nie miał chociaż jednej płyty z tej serii Złota Kolekcja, bo to przecież wyszło ze sto sześćdziesiąt chyba tytułów i osiągnęło milionowe jakieś nakłady w sumie. W każdym razie e, strategia, że siedemdziesiąt pięć minut muzyki, że, że te pierwotne, kanoniczne wersje tylko, żadne tam nagrania dwadzieścia lat później, że jest to dokładnie opisane e, bardzo solidnie, e, cały ten repertuar, autorzy, wykonawcy, który rok, gdzie nagrano, że jest też bardzo ładnie opracowana, pan Ryszard Wolański w większości pisał te wstępy, taka biografia artystyczna.